W 1958 roku historyk Charles Hapgood zaproponował teorię przesunięcia biegunów. Zgodnie z tą hipotezą, ruchy skorupy ziemskiej umożliwiły uwolnienie od lodu dużych obszarów kontynentu antarktycznego w okolicach 12 tysięcy lat temu. Podczas gdy jej podłoże było stricte naukowe, doprowadziła ona jednak niektórych ludzi do bardzo ciekawych rozważań na temat tego, gdzie może skrywać się legendarna Atlantyda. Istnieją bowiem tacy, którzy sądzą, że nie skrywa się ona pod wodą, a de facto pod grubą warstwą antarktycznego lodu. Teoria Hapgooda mocno opierała się na artefakcie znanym dziś jako mapa Piri Reisa. Być może część z Was słyszała już o tym artefakcie, ponieważ wspominaliśmy o nim przy kilku z poprzednich odcinków. W wielkim skrócie jest to manuskrypt odkryty w Turcji w 1930 roku. Ponowne odkrycie mapy to zasługa teologa Gustawa Adolfa Deissmanna. Niemiec został wyznaczony przez tureckie Ministerstwo Edukacji do skatalogowania dzieł nieislamskich znajdujących się w bibliotece Pałacu Topkapi. Badacz po natrafieniu na dziwaczną mapę przekazał ją orientaliście Paulowi Kalesowi, który zidentyfikował ją jako dzieło osmańskiego admirała i kartografa Piri Reisa. Fragment mapy znaleziony w Topkapi zawierał zachowaną zachodnią trzecią część mapy świata sporządzoną na pergaminie ze skóry gazeli. Znalezisko stało się międzynarodową sensacją, ponieważ ta XVI-wieczna mapa przedstawiała Amerykę Południową na geograficznie poprawnym położeniu względem Afryki. Najdziwniejsze było jednak to, że mapa pokazuje coś, co wydaje się być północnym wybrzeżem Antarktydy. O ile oczywiście z chwilą powstawania mapy kontynent ten byłby pozbawiony lodu. Mapa Piri Reisa przedstawia bowiem obszar znany dziś jako Ziemia Królowej Maud. Wniosek badaczy był zatem całkiem prosty i można powiedzieć rozsądny. Hapgood doszedł do wniosku, że Antarktyda została zmapowana na długo przed narodzinami tureckiego admirała, a ponieważ kontynent ten był pozbawiony lodu podczas ostatniej epoki lodowcowej, mapy przedstawiające Antarktydę musiały być oparte na starożytnych źródłach, które być może wzorowały się na jeszcze starszych mapach z tego okresu. Oczywiście udowodnienie tej tezy byłoby niesamowitą rewolucją w dziedzinie historii, a do takiej, jak wiemy, nie doszło. Większość tego typu rewelacji należy więc obecnie traktować z pewną dozą sceptycyzmu. Trudno jest się jednak dziwić ludziom, których porywają wodze fantazji i biorąc tą koncepcję jeszcze dalej, dochodzą do wniosku, że zaginiony kontynent, jakim miała być legendarna Atlantyda, faktycznie mógłby być inną nazwą dla dzisiejszej Antarktydy.
Pierwsza historyczna wzmianka o Atlantydzie, jak wiemy, znajduje się w tekstach Platona, który najprawdopodobniej odnosił się również do jeszcze starszych tekstów. Co ciekawe, grecki filozof odnosi się do tego miasta jako do sanktuarium zbudowanego przez gatunek hybrydowy między bogami i ludźmi na 9000 lat przed jego czasami. Daty te w zdumiewający sposób pokrywają się więc z datą określoną przez teorię przesunięcia biegunów. Mityczny kataklizm odpowiedzialny za zagładę Atlantydy mógłby więc być po prostu cofającym się lądolodem oraz powrotem zimowej aury nad biegun północny. Mimo iż ta teoria wydaje się obecnie trudna do udowodnienia, trzeba przyznać, iż istnieje kilka przesłanek za jej wiarygodnością. Nie wypada tu nie wspomnieć, że Antarktyda jako kontynent wolny od lodu pojawia się również na innych mapach sprzed jej odkrycia. Fascynującym znaleziskiem jest mapa Hadi Ahmed opublikowana w 1559 roku, która przedstawia dokładne wytyczenie zachodniego wybrzeża Ameryki Północnej i Antarktydy. Wspomniana mapa pokazuje nawet miejsce połączenia mostu lądowego pomiędzy Syberią i Alaską. To połączenie już dawno nie istnieje, ale umiejscowienie go na mapie wskazuje, że może pochodzić z czasów, gdy ten naturalny most był jeszcze przejezdny. Dodatkowo dochodzi jeszcze mapa Buache, opublikowana w 1737 roku przez Philippe Buache. Ona również przedstawia Antarktydę zupełnie bez lodu oraz miała powstać w oparciu o znacznie starsze mapy. Zestawienie to można natomiast zakończyć mapą świata Oronsefine, która pokazuje kontynent, zanim został oficjalnie znaleziony, a do tego przedstawia kontynentalne rzeki, doliny i linie brzegowe, nie mówiąc o przybliżonym położeniu bieguna południowego. Podczas gdy w żadnym razie nie dowodzi to faktu, iż znajdowała się tam Atlantyda, może to być poszlaka wskazująca na istnienie jakiejś cywilizacji, która faktycznie żyła na Antarktydzie i przekazała swoją wiedzę na temat tego kontynentu dalej. Niewykluczone, że takiego zdania byli chociażby przedstawiciele III Rzeszy Niemieckiej. Od wielu lat mówi się przecież o istnieniu niemieckiej bazy na Antarktydzie, nazywanej niekiedy Nową Szwabią, Bazą 22 lub nawet Nowym Berlinem. Niektórzy twierdzą, że to właśnie tam przenieśli się pokonani naziści oraz że poszukiwali oni tam zaawansowanej technologii, która mogłaby im pomóc w zwycięstwie w II wojnie światowej. Niezaprzeczalną prawdą jest, że Niemcy faktycznie poszukiwali czegoś w wielu miejscach świata, poczynając od Tybetu aż po biegun północny. W ich przypadku poszukiwania dotyczyły przede wszystkim źródła rasy aryjskiej, której to upatrywali właśnie w Atlantydzie. Trzeba przyznać, że teoria, jakoby odkrycie tego zaginionego kontynentu było do tej pory nieskuteczne, ponieważ pozostałości Atlantydy skrywają się pod kilkoma kilometrami lodu, jest co najmniej nietuzinkowa.
Zdecydowanie odbiega to od klasycznych wyobrażeń na temat losu tej kultury i na dobrą sprawę nie ma chyba w tym nic złego. Biorąc pod uwagę, jak niedostępnym miejscem jest Antarktyda, nie sposób powiedzieć, czy jakiekolwiek społeczeństwo byłoby w stanie osiedlić się w tym regionie, a co dopiero egzystować w nim aż do zakończenia epoki lodowcowej. Takie wyjaśnienie wydaje się obecnie nieracjonalne, ale bądźmy szczerzy, na przestrzeni wieków zaproponowano bardzo wiele lokacji dla tego zaginionego kontynentu. Sugerowano, że miał się on kryć gdzieś na Morzu Śródziemnym, na Oceanie Atlantyckim, ba, nawet w sercu Sahary. Niestety, ale bez dodatkowych dowodów teoria z Antarktydą to po prostu kolejna hipoteza z długiej i niestety nieweryfikowalnej listy potencjalnych miejsc położenia Atlantydy. Oczywiście opinie na temat tego, co wydaje się Wam bardziej prawdopodobne i czy Waszym zdaniem Atlantyda w ogóle istniała, możecie wyrazić poniżej w sekcji komentarzy. Tak jak zawsze zapraszam Was również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek oraz rozważania wsparcia naszej działalności za pośrednictwem jednej z dostępnych poniżej opcji. Patroni, którzy wyrażą taką chęć, najlepiej mailowo, zostaną później wyróżnieni na koniec każdego z odcinków.